Dzisiaj chciałbym poruszyć z Wami pewien mit fotograficzny, a może i nawet filmowy, ponieważ w internecie krąży wiele opinii różnych ekspertów, w tym także z YouTube'a oczywiście, którzy skupiają się na takim poglądzie, że żeby profesjonalnie zajmować się fotografią lub też filmem, trzeba mieć pełną klatkę. I nie chcę tutaj walczyć oczywiście z tymi stereotypami, natomiast powiem Wam z własnego doświadczenia, ostatnio coraz częściej do różnego rodzaju zleceń, czy to fotograficznych, czy to filmowych, używam aparatów z matrycą APS-C. Jeszcze nie przerzuciłem się na to, żeby korzystać z Micro 4/3 do takich zleceń płatnych, ale w ostatni weekend właśnie wykonałem całe zlecenie APS-C i to było już któryś raz, więc to mi dało do myślenia, że może podzielę się z Wami kilkoma refleksjami na temat tego, że te aparaty w dzisiejszej dobie nie są już czymś, czego moglibyśmy się obawiać. Zanim się rozkręcimy, to jeszcze powiem, że okazało się już, mogę ogłaszać kwestię Fotoforma Festival. Widzimy się już niedługo na tym festiwalu i z dumą ogłaszam, że będę jednym z prelegentów na festiwalu Fotoforma. Przypomnę, 16-17 października, także zachęcam Was do tego, żebyście pojawili się na samym festiwalu, ale oczywiście też i na moim wykładzie, bo myślę, że to będzie fajna też okazja, żebyśmy się w końcu poznali, żeby to nie była taka relacja w jedną stronę, ale też żebym mógł Was zobaczyć na żywo, to będzie mi bardzo miło, jeśli wpadniecie na ten wykład. Tutaj mam aparat, który łączy w sobie funkcję hybrydy, czyli Fujifilm xH2s oraz Sony A6700. I ten drugi Sony służy mi teraz aktualnie do nagrywania ujęć kamerą B. Do tego zastosowania musiałem sobie zakupić też statyw filmowy, ale jest to mój drugi statyw filmowy Sirui i to też niesie za sobą pewne konsekwencje w postaci oszczędności, ale to jeszcze ten właśnie argument przedstawię na samym końcu, ponieważ będzie on właśnie dotyczył kompletowania systemu, jaki robimy sobie na pełnej klatce, a jaki możemy wykonać na APS-C i to drugie rozwiązanie jest o wiele bardziej ekonomiczne. Ale przejdę może do tych rzeczy, które są związane z technicznym aspektem, ponieważ wiele osób obawia się, że jak kupi sobie APS-C lub też jeszcze może aparat o mniejszej matrycy, to nie będzie tego rozmycia. Dzisiaj zobaczycie też przebitki takich ujęć portretowych przy obiektywach f1.4, które pokazują, że tak naprawdę to już nie jest żaden problem, bo kiedyś oczywiście nie było dostępnych tyle obiektywów o takiej jasności jak dzisiaj. Jeżeli chodzi o te systemy opatrzone mniejszą matrycą, dzisiaj jest to absolutnie rzecz do ogarnięcia właśnie w bardzo fajnym budżecie i nie trzeba też oczywiście posiłkować się obiektywami systemowymi, bo do takich mocowań jak na przykład Fujifilm X czy też Sony E jest dostępna cała gama obiektywów producentów, czy też właśnie, jak to się mówi, firm trzecich, które oferują bardzo fajne budżetowe szkła, <clears throat> które można z powodzeniem stosować w portrecie. Drugi powód jest taki, który zauważyłem też podczas robienia reportaży. Wykonałem ostatnio dwa reportaże ślubne, w trakcie których używałem aparatu z matrycą APS-C i taki jest ten, pamiętacie, mit krążący, że właśnie ten mnożnik, że jest ten tak zwany crop factor i że też się mnoży właśnie głębię ostrości i tutaj owszem, to nie jest jakby legenda miejska, faktycznie się mnoży przez ten mnożnik, natomiast to jest taka kwestia, że jeżeli na przykład stosujemy f4, no to mamy mniej więcej taką głębię ostrości jak coś koło 5-6 na pełnej klatce i to nie jest zawsze źle, bo zobaczcie, że tutaj kłania się pewna rzecz, która nie jest nadrabiana przez większość fotografów samouków, że nie robi się reportaży na przysłonie na przykład f2.8, f1.4, f2.0. Reportaże robi się właśnie w przedziale między 5.6, 8 do f11, w zależności od tego, na jakiej odległości pracujemy, na jakiej ogniskowej, jaka jest głębia ostrości, której potrzebujemy właśnie w kontekście ilości planów. I w związku z tym czasem trzeba przymknąć przysłonę, a jak wiecie, czasami też warunki nie pozwalają na to, żeby tę przysłonę tak domknąć, tak jakbyśmy tego potrzebowali zrobić z powodów właśnie ograniczonej ilości światła. Ale w APS-C już mamy przy niższych wartościach właśnie tę głębię pożądaną, którą musielibyśmy osiągać poprzez windowanie ISO w górę na pełnej klatce, a tutaj na przykład na f4 mamy już, powiedzmy przy APS-C łapiemy właśnie pierwszy, drugi plan bez problemu. Także zobaczcie, że tutaj jeżeli chodzi o zachowanie właśnie tej świadomości, że ta światłosiła przy f4 jest wystarczająca do tego, żeby dać nam ilość światła potrzebną do prawidłowego naświetlenia zdjęcia, a tutaj zachowujemy też tę przyzwoitość, jeżeli chodzi o opcję łapania głębi ostrości, więc tutaj widzę absolutny plus przejścia na APS-C. Oczywiście Takim kluczowym też wyznacznikiem, ale to myślę, że to jest argument, który przekona tylko doświadczonych fotografów, tych, którzy już swoje nanosili tego sprzętu na swoich plecach, jest to, że ten system budowany wokół tego sprzętu o mniejszych gabarytach, mówię tutaj o APS-C, czyli mamy mniejsze też obiektywy, bo przypomnę też, że zobaczcie, pole obrazu nie musi być takie wielkie jak w przypadku większej matrycy, więc to wszystko jest minimalizowane i w związku z tym mamy też ten zestaw, który naprawdę daje się nosić w jednej torbie i to w całkiem przyzwoity sposób. Miałem też ostatnio właśnie takie spotkanie z pewnym filmowcem, który jak zobaczył, że mam dwa aparaty kompaktowe na zlecenie fotograficzne, to bardzo się zdziwił i też w sumie zaczął myśleć, czy czasem tego sprzętu za dużo nie zabiera, bo miał dwie torby, dwie właśnie takie duże walizy, jeszcze dron, jeszcze jakieś tam statywy i tak dalej, i tak dalej, pełno tego sprzętu, a tutaj pojawia się gość, który ma powiedzmy dwa kompakty i jemu to wystarcza. I oczywiście to jest kwestia, powiedzmy, dostosowania swojego stylu pracy do tego, w jaki sposób powiedzmy chcemy też rejestrować te nasze zlecenia, ale zobaczcie, że ta kwestia mniejszej ilości i mniejszego gabarytu sprzętu sprawia, że my też jesteśmy mobilni, że możemy w każdym momencie łapać ujęcie tutaj, w jednym miejscu, w drugim miejscu, szybko się przemieszczać i tak dalej, i tak dalej. Fotograf to nie jest ktoś, kto fotografuje cały czas z jednego miejsca, to jest ktoś, kto zapewnia obraz, czy powiedzmy oddanie tak jakiejś uroczystości, czy czego tam innego nie fotografuje, w taki sposób, jaki nikt inny tego nie zobaczył, będąc w tym samym miejscu, więc fotograf nie może być absolutnie wrośnięty w ziemię, on musi być bardzo mobilny i taka kwestia jak minimalizacja czy samej ilości, czy też samego sprzętu bardzo w tym wszystkim pomaga. Przy okazji tego parametru, jakim jest crop factor, czyli ten mnożnik, można też tutaj dodać pewien plus, nawet nie, że dzisiejszych aparatów APS-C, ale w ogóle tych z mniejszą matrycą, że mamy łatwość w osiąganiu powiedzmy ogniskowych, które przybliżają, czyli dają powiedzmy ten węższy kąt widzenia. Mówię tutaj o właśnie jakichś teleobiektywach, bo jeżeli na przykład trafi się jakieś zlecenie, które będzie wymagało powiedzmy jakiejś ogniskowej 300 mm czy 400 w przypadku na przykład fotografowania jakichś zawodów sportowych, to zobaczcie, że dokupienie czy też wypożyczenie obiektywu, który ma taką ogniskową, jest to duży koszt, a w przypadku APS-C no naprawdę może taki obiektyw 200 mm już zrobić nam robotę, ponieważ po przeliczeniu na przykład razy 1,5 czy 1,6 w zależności od systemu, już mamy ponad 300 mm, czy też właściwie ten kąt widzenia, który oddaje nam ten obiektyw, ta ogniskowa na pełnej klatce. Także już możemy tutaj w tej kwestii też powiedzmy mieć większą dostępność tego sprzętu po miarę takich, powiedzielibyśmy na dzisiejsze czasy, rozsądnych cenach, chociaż jeżeli na przykład jest to jednorazowe zlecenie, to oczywiście możecie w wypożyczalni Fotoformy skorzystać z tej opcji i sobie taki obiektyw wypożyczyć, jeżeli to jest jednorazowe zadanie. Wspominałem o tym, że przejdziemy też do kwestii kompletowania takiego budżetu na, czy też sprzętu, systemu całego w APS-C i w pełnej klatce. No i jeżeli przejdziemy do takiej, powiedzmy, sprawności technicznej, żeby wiedzieć, kiedy na przykład doświetlać te zdjęcia, kiedy dawać właśnie dodatkowe źródło światła, żeby ta, powiedzmy, zmiana z, powiedzmy, wielkości piksela na pełnej klatce na jakość, którą oddaje ta światłoczułość tego mniejszego piksela na matrycy APS-C, no to później możemy sobie właśnie już pogratulować i też nasz portfel nam pogratuluje, ponieważ zobaczcie, że nawet na przykładzie takiego statywu, który musiałem ostatnio doposażyć swoje studio, to mam tutaj Sirui SVS 60 i w porównaniu do takiego SVS 75, który właściwie nagrywa mi to ujęcie z kamery A, które zresztą widzicie, to do tamtego dużego statywu musiałem dokupić głowicę VHS 10 i jak sobie podliczycie koszt, powiedzmy, tego SVS 60 z głowicą S3 w Sirui, to to jest właściwie połowa kosztu tego dużego statywu wideo. Tutaj też oczywiście mamy pełną kwestię, powiedzmy, dostosowywania tej naszej głowicy tak jak sobie chcemy. Mamy tutaj pokrętła, które umożliwiają, powiedzmy, ruchy w pożądanych kierunkach, też oczywiście z właściwym oporem, jeżeli chodzi o kwestię wideo. Kto filmuje, ten wie, o co chodzi. I też ta kwestia, powiedzmy, tego tutaj, tej kuli, która jest zastosowana w tej głowicy S3 Sirui, ona sprawia, że właściwie nawet bardziej taki mobilny jest ten statyw. No ale tutaj miałem pozostawać na kwestii ceny, więc mamy tutaj jakby sprzęt, taki dodatkowe akcesorium za połowę ceny w porównaniu do tego, co musielibyśmy wydać na korzystając z pełnej klatki, powiedzmy z większego ciężaru aparatu i też obiektywów i wszelkich innych akcesoriów. Spójrzmy sobie też nawet na ceny puszek. Tutaj w pełnej klatce, oczywiście poza pewnymi wyjątkami tak zwanego entry level, no ciężko jest uświadczyć takie aparaty, które moglibyśmy zdobyć za 5000, mówię tutaj o kwestiach puszki, a w APS-C możemy mieć powiedzmy ten sprzęt oczywiście też za 10 tysięcy i nawet może i za więcej. Natomiast jeżeli chodzi o taką kwestię racjonalizacji tych naszych wydatków, to bez porównania w APS-C możemy się lepiej wyposażyć, jeżeli chodzi o ten sprzęt w takich akceptowalnych budżetach na start. I to też nie jest taka kwestia, że tylko i wyłącznie taka opcja jest dla fotografów czy też filmowców, którzy wchodzą na ten rynek, ponieważ jak znam sytuację na rynku, to o wiele częściej uświadczy się właśnie takiego, powiedzmy, starego wygę, który długo już działa na rynku, który działa na aparatach z mniejszą matrycą, ponieważ on się już tego nie boi, niż takiego, który dopiero wchodzi. Także tutaj tym filmem chciałbym tylko uczulić tych, którzy dopiero gdzieś stawiają swoje pierwsze kroki i będą myśleli na temat kompletowania swojego sprzętu, żeby też pomyśleć nad tym, że może takie małe poświęcenie, mniejsza matryca, co do której trzeba mieć pewnego rodzaju inną strategię niż przy pełnej klatce, która jest wiadomo jak z gumy, jest bardziej tolerancyjna, to może to będzie też dobre rozwiązanie, żeby pogodzić kwestię właśnie budżetu z tym, co potrzebujemy na start. I jako właściwie takie wyzwanie stawiałbym przed Wami dodanie takiego komentarza, w którym moglibyście, puszczając oczywiście wodze fantazji, powiedzmy podzielić się takim wymarzonym zestawem, dajmy na to właśnie opartym o APS-C, który byście mogli też podzielić się nim z tymi, którzy byliby ewentualnie zainteresowani właśnie takim gotowcem, żeby ewentualnie coś sobie rozważyć pod swoje własne zakupy. Także zachęcam Was do tego, żebyście podzielili się tym, może taki już właśnie skompletowaliście, więc będę ciekaw i chętnie zerknę. A jako kolejny film na tym kanale polecę Wam film, w którym opowiadałem o xH2s już jakiś czas temu, ale myślę, że to jest taki aparat, który warto sobie przypomnieć. To niesamowita, niesamowita opcja. Zresztą nagrywam teraz w tej chwili kurs Szybki Start dla Akademii Fotoformy z tym właśnie aparatem, także on wkrótce też się tam na akademia.fotoforma.pl pojawi. Dzięki serdeczne za uwagę. Jacek Siwko, co złego to nie ja, niezleaparaty.pl i do usłyszenia w kolejnym filmie na tym kanale.